Jeśli myślisz, że kreatyna to steryd, że spuchniesz jak balon i że zaleje cię wodą, to serio ktoś cię okłamał bardziej niż typ na O L X sprzedający prawie nową bieżnię. A prawda jest taka, że kreatyna to jedyny suplement, który tak naprawdę robi robotę. Nie magia, nie placebo, nie musisz wziąć siedmiu kapsułek na czczo przy pełni księżyca. Tylko coś, co działa tak pewnie, że nawet naukowcy po wielu latach przestali to badać z nudów. I najlepsze, kreatyna nie jest tylko dla ludzi z siłowni. Działa na siłę, na mięśnie, na regenerację, ale też na mózg. Tak, suplement, po którym możesz być silniejszy i mądrzejszy. To nie jest Marvel, to biologia. I dlatego mówię wprost. To jedyny suplement, który ma sens, żeby brał go dosłownie każdy człowiek. Więc jeśli chcesz w końcu wiedzieć, czym kreatyna naprawdę jest, skąd ją mamy, co daje i dlaczego nawet twoja babcia powinna ją brać, zostań. Zapnij pasy, bo zaraz wywalę do kosza połowę bzdur, które internet wciska o kreatynie. Czym jest kreatyna? Dobra, zacznijmy od podstaw. Co to w ogóle jest ta kreatyna? Bo wiele osób myśli, że to jakiś magiczny proszek z laboratoriów NASA, a to jest po prostu naturalne paliwo. Takie turboenergetyczne nitro dla mięśni i mózgu. Kreatyna to organiczny związek zawierający azot, który twoje ciało normalnie produkuje samo, w wątrobie, nerkach i trzustce. Tylko spokojnie, nie w takich ilościach, żebyś mógł zrobić życiówkę na przysiadzie, albo żeby twój mózg działał jak po aktualizacji systemu. Jej główna robota? Pomaga twojemu organizmowi regenerować A T P, czyli coś w rodzaju baterii energetycznej, której używają mięśnie i mózg przy każdym wysiłku. A im więcej kreatyny masz na stanie, tym szybciej ta bateria się ładuje. W naturze znajdziesz ją głównie w mięsie i rybach. I tu ciekawostka, żeby dostarczyć tyle kreatyny, ile daje prosty suplement, te trzy do pięciu gram dziennie, musiałbyś zjeść około kilo wołowiny dziennie. A jedzenie kilo wołowiny dziennie to jest dieta dla ludzi, którzy wygrali w totka albo nienawidzą swoich jelit. Dlatego suplementacja ma sens, bo z jedzenia dostajesz śmiesznie mało, a twoje ciało potrzebuje jej znacznie więcej, żebyś w ogóle poczuł różnicę. To jak próba ładowania iPhone'a ładowarką z dwa tysiące trzeciego roku. Działa, ale po co się męczyć? Co daje kreatyna? Efekty fizyczne. No dobra, to teraz najważniejsze, co kreatyna właściwie robi? Bo to nie jest suplement z kategorii może pomoże, może nie. To jest suplement z kategorii działa zawsze, na każdym i za każdym razem. Po pierwsze, kreatyna zwiększa ilość energii w twoich mięśniach, czyli całe to nasze A T P. A jeśli to brzmi dla ciebie zbyt naukowo, masz rację, słuchaj tego. Wyobraź sobie po prostu, że twoje mięśnie dostają dodatkowy akumulator. Masz więcej mocy na krótkie, mocne wysiłki. Przysiady, sprinty, podciągania, martwe ciągi. Wszystko, co wymaga kopa. Po drugie, tak, kreatyna wiąże wodę. I teraz uwaga, bo to jest miejsce, gdzie internet zwariował. Ona nie robi żadnego zalania.
Ta woda idzie do mięśni, przez to wyglądają pełniej, twardziej i bardziej napompowane. Czyli to jest efekt, którego dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi chce, ale boi się go, bo ktoś im kiedyś powiedział, że będą wyglądać jak pączek. I po trzecie, efekty, które zauważa każdy, kogo nie oszukuje własne lustro. Więcej siły, szybsza regeneracja, większa masa mięśniowa i po prostu szybszy progres na treningach. W skrócie, kreatyna to taki upgrade, który czujesz i widzisz. Nie może zadziała, tylko zadziała, kropka. Kreatyna a mózg. I teraz wchodzimy na temat, który rozwala ludziom głowę, bo kreatyna to nie jest tylko coś na większy biceps. To jest paliwo dla mózgu, dosłownie. Jeśli chodzisz zmęczony, rozkojarzony, zapominasz, po co wszedłeś do kuchni, albo masz takie dni, że twój mózg działa jak Windows X P po piętnastu aktualizacjach, to kreatyna jest właśnie dla ciebie. Dlaczego? Bo poprawia pamięć, koncentrację i odporność na mentalne zmęczenie. Twój mózg działa na tej samej energii co mięśnie, a kreatyna pomaga mu tej energii po prostu mieć więcej, czyli mniej mgły mózgowej, więcej ogarnięcia. I teraz uwaga, bo to najważniejsze. To działa nawet u ludzi, którzy w ogóle nie trenują. To nie jest suplement tylko dla sportowców, to jest suplement dla wszystkich ludzi. Największe korzyści mają seniorzy, bo z wiekiem spada produkcja kreatyny, osoby niewyspane, przemęczone, zestresowane, weganie i wegetarianie, bo w jedzeniu roślinnym kreatyny prawie nie ma, oraz każdy, kto po prostu chce mieć szybszą głowę. I serio, są badania, w których kreatyna podnosiła wyniki testów pamięci i rozwiązywania zadań logicznych, czyli mówiąc po ludzku, twój mózg działa sprawniej, szybciej i dłużej, zanim padnie. Więc tak, kreatyna to nie jest tylko większe mięśnie, to też większa moc obliczeniowa twojego mózgu. Dla kogo kreatyna? Mówiłem już wcześniej, że kreatyna to suplement dla wszystkich, a teraz zobaczymy, kto na niej skorzysta najbardziej. Dla trenujących. Siła, masa, sprinty, sporty drużynowe. Jeśli chcesz wbić się w nowe życiówki, kreatyna daje ten dodatkowy kop, którego nie znajdziesz w białku z proszku ani w gainerze. Dla nietrenujących. Poprawia pamięć, koncentrację, odporność na zmęczenie. Twój mózg po prostu działa sprawniej. Tak, nawet jeśli twoja aktywność kończy się na spacerze do lodówki. Dla seniorów. Większa sprawność, mniejsze ryzyko spadków funkcji poznawczych i mięśniowych. To jak aktualizacja systemu operacyjnego dla ciała i mózgu, żeby działało dłużej i sprawniej. Dla wegan i wegetarian największa różnica. W jedzeniu roślinnym kreatyny prawie nie ma, więc suplementacja może być prawdziwym game changerem. Mięśnie, siła i mózg w jednym. Podsumowując, bez względu na wiek, poziom aktywności czy dietę, kreatyna może Cię wzmocnić i poprawić funkcjonowanie. To nie jest tylko suplement dla siłownianych freaków, to suplement dla każdego człowieka.
Czy kreatyna jest bezpieczna? Krótko i na temat. Tak, to najbardziej przebadany suplement na planecie. Badania trwają dekady, tysiące ludzi, zero cudów, same fakty. Wyjątek to osoby z problemami nerkowymi. Kreatyna jest filtrowana przez nerki, więc jeśli już mają trudności, nie warto dodatkowo je obciążać. W takim przypadku konieczna jest konsultacja z lekarzem, zanim zaczniesz suplementację. Dla reszty spokojnie. Możesz brać codziennie bez cykli, bez przestojów. Nie podnosi kortyzolu, nie niszczy wątroby, nie robisz sobie krzywdy. Wyobraź sobie po prostu, bierzesz kreatynę i nic złego się nie dzieje. Zero dramatów, zero efektów ubocznych, tylko czysty zysk dla mięśni i mózgu. Podsumowując, bezpieczeństwo na najwyższym poziomie, a efekty wcale nie takie zwykłe. Jak brać kreatynę? Dobra, teraz przechodzimy do praktyki. Jak brać kreatynę, żeby faktycznie działała? Po pierwsze, monohydrat. To najlepiej przebadana, najprostsza i najtańsza forma. Nie kombinuj z wymyślnymi super, ultra, mega nowościami. Monohydrat działa najlepiej. Dlaczego codziennie? Bo kreatyna musi nasycić twój organizm. To nie jest suplement jednorazowego użycia. Nie zrobisz życiówki po jednym szejku. Twoje mięśnie i mózg mają receptory, które trzeba powoli zapełnić. Dlatego zwykła dawka pięć gram dziennie przez trzy cztery tygodnie spokojnie wystarczy, żeby organizm osiągnął pełny efekt. A pora kompletnie nieważna. Chcesz rano? Proszę bardzo. Przed treningiem? Spoko. Po treningu? Też dobrze. Wieczorem do kolacji? Zero różnicy. Liczy się tylko jedno, żeby brać ją regularnie, codziennie. Chcesz przyspieszyć? Możesz zrobić fazę ładowania. dwadzieścia gram dziennie przez tydzień, żeby szybciej wypełnić magazyny, ale serio, nie jest konieczna. Codziennie pięć gram zadziała tak samo, tylko trochę wolniej wysyci twój organizm na początku suplementacji. I najważniejsze, kiedy już osiągniesz pełne nasycenie kreatyny w mięśniach i mózgu, sto procent benefitów jest gwarantowane. Wystarczy brać ją codziennie, żeby utrzymać efekt. Podsumowując, pięć gram dziennie, prosto, regularnie, cierpliwie, a kreatyna zrobi swoje. Najczęstsze mity o kreatynie. Na koniec czas rozwiać najczęstsze mity o kreatynie, bo ludzie w internecie naprawdę wymyślają głupoty. Mit pierwszy to steryd. Nie, kreatyna to naturalna substancja organiczna, którą masz w mięśniach i mózgu. Nie zmienia hormonów, nie daje magicznego przyrostu w tydzień. To nie chemiczny dopalacz. Mit drugi. Trzeba robić cykle. Nie, codziennie pięć gram wystarczy. Nie ma potrzeby przerywania suplementacji. Twoje ciało po prostu utrzymuje stały poziom kreatyny i tyle. Mit trzeci. Zatrzymuje wodę pod skórą. Nie do końca. Kreatyna wiąże wodę w mięśniach, a nie pod skórą. Mięśnie wyglądają pełniej i bardziej napompowane, dokładnie to, czego chcesz. Mit czwarty. Niszczy nerki. Nie, jeśli nie masz problemów z nerkami. Osoby zdrowe mogą suplementować bez obaw. Jeśli są problemy z nerkami, wtedy konieczna jest konsultacja z lekarzem. Mit piąty. Nie działa na kobiety, seniorów nietrenujących. Bzdura. Działa na każdego. Poprawia siłę, pamięć, koncentrację i ogólne funkcjonowanie organizmu.
Nie musisz być kulturystą, żeby odczuć korzyści. Kreatyna to suplement dla wszystkich ludzi, nie tylko dla koksów z siłowni. Podsumowując, większość mitów wynika z braku wiedzy albo przesady. Kreatyna jest bezpieczna, prosta i skuteczna, a efekty widoczne są zarówno w mięśniach, jak i w głowie. I to by było wszystko, jeśli chodzi o jedyny suplement, który naprawdę działa na każdego człowieka. Kreatyna. Pamiętaj, działa na każdego, trenujących, seniorów, kobiety, wegan, nietrenujących. Prosto, bezpiecznie i skutecznie. A skoro jesteś tutaj, to nie przegap mojego poprzedniego odcinka o dziesięciu rzeczach, których nigdy nie powinieneś robić przed treningiem siłowym. Właśnie wyświetla się na ekranie. Klikaj i oglądaj, bo te błędy mogą powstrzymywać twój progres, a tam pokazuję, jak trenować mądrze i efektywnie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw suba i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków, które naprawdę robią różnicę w siłowni i przy budowaniu masy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.